Jest pięknie, jesiennie, a ja witam was w kolejnym audioteście. Tak więc to nadal audiotest, a nie żaden ambitny materiał, ale robię go głównie dlatego, by pokazać, że jeszcze żyję. W tak zwanym międzyczasie udało mi się załatwić sobie pinlocka, dzięki któremu śmiga mi się nocą całkiem, całkiem nieźle. I jeśli mam być szczery, to jest jeden z najlepszych wynalazków w dziejach ludzkości, jakiego doświadczyłem. No i dwa, wymieniłem akumulator. Akumulator po poprzednim właścicielu to była jakaś kupiona na taniości tandeta, to znaczy robił swoje zadanie, kiedy było e, mniej więcej tropikalnie, natomiast w obecnie panujących warunkach, uu, było ciężko. No i tak zwana pała goryczy przegięła się w momencie, kiedy nie mogłem go odpalić po jakimś półgodzinnym postoju. Na szczęście wstępnie, bo to jest jedna z moich pierwszych jazd z nowym aku, wszystko śmiga i mam nadzieję, że jeszcze trochę razem pojeździmy w tym sezonie. W każdym razie, to znaczy obecnie i tak te audiotesty służą niczemu, bo co chciałem sprawdzić, to sprawdzę, ale ponieważ pogoda jest ładna, to zrobię sobie dłuższą trasę i zobaczymy jeszcze jedno. Wiem już bowiem, że po wjechaniu na autostradę, czyli jechaniu bardzo, bardzo szybko, relatywnie, szum wiatru będzie na tyle głośny, że zagłuszy mój normalny ton mówienia, czyli taki jak teraz. Jak jednak zachowa się sprzęt, kiedy będę mówił odpowiednio głośno, czyli po prostu krzyczał? Jak to mawiają w zagranicznych YouTubach, sztucznie przedłużając materiał, jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Pokonam trasę, którą pokonałem bodajże w drugim albo pierwszym nawet materiale, tyle że w drugą stronę. Remonty, takie jak na przykład w Balicach, dostarczają za każdym razem innych wrażeń. No i zaczynamy właściwą część audiotestu, czyli jednak coś będę testował. Jestem ciekaw wyniku. Zacznijmy coś gadać.
Tak więc wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz wnurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Okej. Duje nieźle, ale chyba coś będzie słychać. <laughs> Jestem ciekaw, czy jakiś bardziej ambitny wywód dotyczący tego przejazdu zdałby egzamin. Inna sprawa, że o ile mikrofon coś nagra, to mój głos w ten sposób prawdopodobnie długo nie pociągnie. Niemniej, czego się nie robi dla odpowiednich badań. Wóz z belami drewna. Oglądałem kiedyś taki film, w którym zwiastował niekoniecznie dobre zawiązanie fabuły. Okej, wracamy na ziemię. Trzy, dwa, jeden. Wychodzimy z relatywnie nadświetlnej, aczkolwiek nie było wcale jakoś szybko. No i co? Jestem niezmiernie ciekaw, czy to się nagrało, a nawet czy to się nagrywało, ponieważ skomplikowany układ kabli <laughs> jak zawsze zwiastuje wiele niespodzianek przy montażu. Chociaż to się okaże. Natomiast to już wszystko. To był kolejny audiotest ku podtrzymaniu faktu, że seria nie umarła. E, wszystkim, którzy oglądają i jakoś znoszą te bzdury, dzięki i wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności.